No hej, hej, witam, witam. No dzisiaj małe zmiany, trochę jeszcze przetrzebione akwarium, bardziej łyse. Wszystko z tutaj zniknęło z przy szybie przedniej, przynajmniej te pogestemony. Poprzerzucałem je tam do tyłu i tu bardziej, i tu. Także przemeblowanie było. Wszystkie żabienice poszły out. Lotosa też chciałem wyautować, ale ostatecznie mocno go przyciąłem. No i jeszcze zostawiłem. Ale będę go musiał mocno kontrolować, żeby jednak troszeczkę mi tutaj tych właśnie nowych lokatorów nie pozacieniał, bo jak widzimy, tu jest nowy lokator, tu jest nowy lokator, tutaj też, o, tutaj po środku i tam takie żółciutkie, i tu takie żółciutkie. O, i też dorzuciłem sobie jeszcze anubiaska jakiegoś, nawet nie wiem co to, bo nie miał fiszki. I tutaj anubiasek też, o, za balisnerią. Czyli zaczynając, tu mamy tutaj Limnofilię aromatikę, jak widać. Okazuje się o dziwo, że ja już ją miałem wcześniej, bo dopiero jak przeglądałem zdjęcia w telefonie, okazało się, że, że robiłem już jej fotkę w swoim akwarium. No, zobaczymy. Wtedy miałem dużo azotu i tak dalej. Jakoś mi to chyba nie szło, skoro jej do tej pory nie, nie miałem. Może teraz będzie szła lepiej. Wsadziłem w dwa miejsca, tu i tu. Jak to wyjdzie, to zobaczymy. To ta żółta to niby Nesea Gold. Tylko tu mam problem, bo, bo znalazłem o takich innych listkach trochę, ale nazwa Neasella Gold, a to jest Nesela, Nesea, Nesea Gold. O, Nesea, bez, bez tej literki A w środku. Ta żółta, o, i tam też ta, ta żółta. Taki ładny żółty kolor. Spodobał mi się, czerwonawe łodyżki, pomarańczowe takie. Może to ładnie będzie wyglądało, zobaczymy. No i rotalka niby chra. Nie znam się, tak opisane było. Taką ma fiszkę. Też takie ładne zielone listki, spodobało mi się, to wziąłem. No może mi się tutaj to poprzyjmuje, zobaczymy, zobaczymy. Fajnie by było. No i to taki krótki update, jak widać łyso. Może zmienię zooma. O.
Zrobiło się jeszcze puściej. Widzę, rodostomusy wykorzystują resztki lotosa. Jakoś, kurde, przyzwyczaiły się do, do tego cienia pod lotosem. I tam się skrywają pod tym jednym, dwoma liśćmi. No nie wiem, czyżby to światełko dla nich za mocne było? No tutaj nie da się podejrzeć. Eee, nie. Muszę, musiałbym tak pomóc. O. Nie wiem, nie wiem. Może troszkę za dużo, ale tu nie wiem, ze trzydzieści watów jak idzie, to maksymalnie. No i generalnie tak to wygląda. Znowu się woda nabrudziła, oczywiście przy tym grzebaniu, dosadzaniu i tak dalej. Dzisiaj sobie tak testowo, trochę odkurzając dno z tych kuleczek, tak o, te podłoże, co mi wychodzi na wierzch, to sobie trochę odkurzyłem. No i tak spuściłem wiadro wody. No tak wyszło mi gdzieś taki kawałek. I sobie przetestowałem mój nowy patent. Znaczy, już się nim chwaliłem, ale już tak docelowo jest zrobiony, że tak powiem. Działający na maksa. No i powiem, sprawdził się. Te dziesięć litrów w dwadzieścia czy dwadzieścia dwie minuty mi dolewało. Jak miałem dwadzieścia cztery stopnie i sześć, tak jak teraz, to spadło mi na dwadzieścia cztery i cztery chyba stopnia w tym czasie, czyli grzałka była włączona, strumień leciał, dosyć taki jak na osmozę sporawy. No to tak mimo wszystko te dwie włączyłem grzałki sobie też już manualnie tu z przekaźnika z palca, żeby grzały. No ale mimo wszystko nie nadrabiały temperatury w akwarium i troszeczkę spadała, o te dwie dziesiąte spadła, czyli no to myślę, że przy podmianie normalnej wody, ilości normalnej, no to tam by spadło to tego troszeczkę więcej na temperaturze. Także będę musiał to monitorować przy pierwszej już takiej normalnej sześćdziesięciolitrowej podmianie.
Ewentualnie zrobić pauzę, odczekać, aż się trochę woda dogrzeje i znowu zacząć dolewać. No ciekawe, jak to wyjdzie, bo jak będzie za duży spadek, no właśnie, ciekaw jestem, muszę poczytać, ile tak tych stopni ta temperatura wody może yy, się zmienić, żeby tak ryby tego nie odczuły i żebym jakiejś ospy nie dostał przez tą nagłą zmianę temperatury. Chociaż w tym wydaniu, co tutaj tak kapie, to trudno nazwać to nagłą zmianą, ale mimo wszystko jednak jest to obniżenie w dosyć krótkim czasie. Czy jeden stopień to jest niegroźny? Miejmy nadzieję. Muszę doczytać, bo szczerze mówiąc zawsze starałem się podmieniać tak, żeby one nie odczuły w ogóle zmiany temperatury i do tej pory nie miałem z nimi w ogóle problemu. A obecnie to może być właśnie jakaś przyczyna. Nie chciałbym wywołać wilka z lasu niepotrzebnie, ale jakiejś choroby, jakiejś niedyspozycji rybek. Szczególnie no, najbardziej prawdopodobna byłaby chyba ospa. Przynajmniej u kąsaczowatych. No to wolę nie ryzykować. No ładne te roślinki, podobają mi się. Muszę, muszę powiedzieć. O. No tylko dzisiaj przyjechały ze sklepu. Czy nadal będą takie ładne? To się zobaczy. Doświadczenia z takimi nie mam. Tutaj jak widać już się coś dzieje na tych poprzednich moich. Lekko dostają jakieś pyłku zielonego czy kropeczek, nie wiem jak to tam nazwać. Ciężko wyostrzyć na liściu jakoś. Może tak. No jest to jakieś, to trzeba się dobrze przyjrzeć. No ale, ale zielony nalocik jakiś tam jest, co przykrywa delikatnie. Gdzie tu kliknąć, żeby wyostrzyło? Tu może? O. Trzeba będzie się pobawić z czymś tam. Może fosforu troszeczkę podać więcej. No ale jak to będzie tak delikatnie, to nie będzie źle.
I zdobywanie doświadczenia przede mną, zobaczymy. Ok, to może na tyle. Podziękuję dzisiaj. Mały update'cik jest. Piątkowy. Zmiany, jakie zaszły, udokumentowane. To dzięki i pozdrawiam. Fajnego weekendu. Hej, hej.